Cześć kochani, witajcie w runie dnia na tydzień. I tydzień zaczyna się 4 września. Ja w końcu wracam do pracy. Powiem, że trochę się stęskniłam, <laughs> ale dobrze mi było tak odpocząć, dobrze było w domu. Powiem wam, że no, dużo też zrobiłam przez ten czas, to trzeba przyznać. Natomiast no, tak fajnie było w domu, naprawdę. Ja jednak jestem domatorem. No cóż, proza życia, trzeba iść zarabiać, nie? Poniedziałek mamy Ansuz, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Fajny tydzień, powiem wam szczerze. Dlaczego? Dlatego, że mamy ciekawy układ run. Mamy też tutaj na spodzie energię tygodnia w postaci runy Sowilo. Więc ewidentnie ciekawy układ run. Poniedziałek mamy runę Ansuz, więc wszelkiego rodzaju wiadomości, wszelkiego rodzaju komunikaty, ale też porozumiewanie się z ludźmi. Jak najbardziej tak. Gratuluję wszystkim tym, którzy jutro dostaną pracę na przykład. Albo mogą mieć jakieś oferty pracy, albo mogą mieć tutaj jakieś, powiedziałabym, rozmowy o pracę, tak? To też jest tutaj w tej kwestii. To jest dobra runa do nauki, to jest dobra runa na egzaminy. To jest też dobra runa na wszelkiego rodzaju komunikację. Jeżeli macie gdzieś coś do załatwienia, zabierzcie ze sobą Ansuz. Ona na pewno Wam tutaj pomoże i będzie werbalizowała to, co macie tutaj do powiedzenia. We wtorek mamy runę Dagaz. Czegoż chcieć więcej, tak? Piękne światełko jutrzenki, które oświeca naszą twarz i które mówi, nie martw się, dzisiaj wszystko odwróci się na lepsze. I w takim nastawieniu powinniśmy witać wtorek. Być pełni nadziei, być pełni skupienia. <sighs> To tak jakby prowadziła nas szczęśliwa gwiazda, tak? To są nowe możliwości tutaj. Wszystko może się zadziać, jeśli tylko zaufacie. Zaufacie sobie, zaufacie swojej dobrej pasji, zaufacie to, że szczęście was nie opuszcza i że tutaj to szczęście może do was przyjść w każdym momencie.
W środę mamy runę Wunjo. Na pewno będziemy w towarzystwie i tego towarzystwa nie będzie nam tutaj brakowało. Wunjo właśnie o tym mówi, że będziecie rozchwytywani, bardzo możliwe, że będziecie proszeni o pomoc, że będziecie tutaj jakby w jakiś sposób duszą towarzystwa, tak? A jeżeli wy potrzebujecie tutaj znajomych i przyjaciół, to warto, żebyście się w środę do nich odezwali, bo to jest też tutaj istotne. Dzień dosyć radosny, pogodny, w takim wesołym klimacie, powiedziałabym. No, warto tutaj się otworzyć na to, co możecie uzyskać, albo na to, co możecie dać. Oczywiście swoim znajomym, przyjaciół, żeby tutaj ta wymiana była odpowiednia, ale też żeby przynosiła Wam radość, tak? Pamiętajcie, że jak dzielimy się radością, to ona się po prostu mnoży. Czwartek mamy runę Tiwa. Zaczniemy tutaj po prostu iść po swoje. To też jest taka runa, która mówi właśnie o wyznaczeniu nowych celów i podążaniu we właściwym kierunku. Będzie nas to tutaj pchało, będziemy sprawiedliwi, będziemy wiedzieli już, co chcemy zrobić i gdzie chcemy dojść. To jest też dobry czas na wszelkiego rodzaju prawne sprawy tutaj, tak? Bo Tiwaz też właśnie o tym mówi i będzie Was tutaj pilnowała. To jest dobrze, żeby sobie w tym tygodniu zrobić na przykład, nie wiem, listę rzeczy do wykonania i tą Tiwaz tam umieścić i ona wtedy przypilnuje, żebyście się nie obijali. Ja tak ostatnio zrobiłam, bo po prostu już nie mogłam się zmobilizować do czegoś, a Tiwaz mnie tutaj jakby cały czas gdzieś miała w myśli, ok, jeszcze muszę to, jeszcze to, jeszcze to i taką z mojej karteczki wypisanej po prostu mogłam wtedy tylko odkreślać to, co już zrobiłam. W piątek mamy runę Ehwaz. Ehwaz, która mówi o porozumieniu, Ehwaz, która mówi o kontakcie. To jest też piękny dzień na związki, zwłaszcza że piątek jest dniem Wenus, czyli tutaj Wenus będzie przyświecała wszelkim miłosnym sprawom, spotkaniom, więc być może i tutaj też spotkacie się z kimś, kogo kochacie, kogo lubicie, kogo tutaj adorujecie. Ale jest to też dobry dzień na wszelkie partnerstwo, czyli partnerstwo biznesowe, partnerstwo jakby w jakichś innych sprawach. Tu jest dobry moment na zażegnanie konfliktów, na dogadanie się, na porozumienie, na dojście do jakiegoś wspólnego konsensusu. W takiej energii będziemy, więc to jest też dobry czas na wyciągnięcie ręki, tak? Pamiętacie, zawsze Wam mówię, że tutaj te dwie osoby spotykają się i podają sobie rękę na zgodę, więc warto tutaj też to rozpatrzyć, czy jest ktoś, z kim mogliście wcześniej jakby mieć jakieś zatargi, a teraz jest to dobry moment na to, żeby się z nim dogadać, porozumieć.
W sobotę będziemy w filozoficznym nastroju. Mannaz daje oświecenie i wejście jakby wyżej. Być może też z innej perspektywy będziecie obserwować w sobotę to, co się będzie zadziewać. To jest też taka krystaliczna wizja. A możecie zobaczyć i możecie też doświadczyć pewnych takich wzniosłości. To jest taka runa, która będzie duży nacisk kładła na wszelkiego rodzaju sprawy związane z rozwojem duchowym, poszerzaniu świadomości, pogłębianiu wiedzy, tak? A jeżeli tutaj potrzebowalibyście skontaktować się z kimkolwiek, to pamiętajcie, żeby to była osoba, która jest naprawdę na wysokim poziomie, bo to jest jakby level wyżej. Ale też możemy czuć taką właśnie potrzebę, żeby gdzieś się dokształcić, douczyć, żeby gdzieś poszerzać tą swoją wiedzę i w jakiś sposób ją wykorzystywać później. Zobaczcie, wchodzimy, czytam po kolei każdą runę i dochodzę do Mannaz i już się zamyślam i już gdzieś tam jestem i już szybuję. I to jest właśnie ta Mannaz, która też daje nam taką łatwość w medytacji, ale też po prostu powoduje, że uciekamy myślami, tak? Że gdzieś płyniemy. A tu nie ma co płynąć, bo w niedzielę mamy Thurisaz i Thurisaz już tutaj będzie nam stała i tym swoim tutaj kolcem w tyłeczki nas kuła, tak? I będzie mówiła do roboty, bierz się, działaj. Trzeba uważać w tą niedzielę. Dlaczego? Dlatego, że w energii tygodnia w karcie takiej głównej mamy tutaj Sowillo, jest to runa ognia, która też o tym mówi. Idź, działaj, bierz co twoje, tutaj idź po sukces, tak? Wspierająca silna męska energia. I mamy tutaj Thurisaz, ogień i ogień. Tutaj naprawdę w niedzielę może się dziać. Więc weźcie też pod uwagę, by nie działać pochopnie, by nie działać po prostu jakby porywczo, tak? Bo może tak być. Niedziela może być tutaj paradoksalnie konfliktowa, bo my możemy chcieć udowadniać wszystkim nasze racje, a ktoś inny też może chcieć to zrobić i wtedy będzie konflikt i wtedy trzeba będzie tutaj rozważyć jednak mimo wszystko uspokojenie się trochę i skupienie na tym, co możemy zyskać, tak? Jak możemy tutaj się dogadać, jak możemy się porozumieć, czy naprawdę musimy tutaj walczyć, czy naprawdę musimy tutaj udowadniać wszystkim naszą rację. Wiecie, jak to mówił Pawlak chyba, tak, że jak to było? Sprawiedliwość, Jakoś tak było, że sprawiedliwość musi być po naszej stronie, tak? Ale na pewno wy wiecie, więc napiszecie w komentarzu. Ja nie pamiętam dokładnie. No ale właśnie tak. I tu jest takie udowadnianie, takie pchanie. Więc Thurisaz jest super, kiedy potrzebujemy takiej energii, żeby coś przemóc, żeby sobie z czymś poradzić. Więc jeśli macie takie rzeczy, które chcielibyście w końcu się zmobilizować i zrobić, to warto tutaj wykorzystać do tego energię tej niedzieli. Natomiast nie zachęcam do podejmowania jakichś decyzji, bo one będą pochopne, a potem możemy żałować. To tak jak z tym Torem. To jest jego runa. Rzucał tym młotem, rzucał, nie zawsze trafiał do celu, a potem dopiero się zastanawiał, co rozwalał, tak? Więc tu jakby no, trzeba to jednak rozsądkiem obdarzyć i jakby mieć do tego właśnie takie podejście. Także fajny tydzień nas czeka. Powiedziałabym, że dosyć pogodny, słoneczny. Sporo ludzi, sporo będzie się działo, pozytywne obroty sytuacji. Więc no cóż, wszystkiego dobrego na ten tydzień. Pa!